Do szkoły chodziłem do podstawówki szkoły numer sześćdziesiąt cztery. Potem poszedłem do technikum energetycznego na Powstańców Śląskich. Nie miałem łatwego dzieciństwa. U nas się nie przelewało. Pochodzenie mam, można powiedzieć, robotniczo-chłopskie. W siedemdziesiątym ósmym roku poznałem rodzi-, rodzinę Morawieckich, kiedy z ciocią Bronią Petryniak pojechałem do Pęgowa na wakacje pod namiot. Tam spędziłem ponad miesiąc czasu. Bardzo się z nimi wszystkimi zaprzyjaźniłem. Zacząłem do Pęgowa przyjeżdżać na każdy weekend, spędzać tam wszystkie wakacje. Ja czułem się tak, jakbym był synem pana Kornela i pani Jadzi, a rodzeństwo Morawieckich traktowało mnie praktycznie jak brata. Moja działalność zaczęła się chyba od tego momentu, kiedy pan Kornel w siedemdziesiątym dziewiątym roku dał mi do czytania biuletyn y, warszawski KOR-u. To był taki powiew wolności, który się czuło, jak się czytało prasę podziemną. Następnym takim ważnym wydarzeniem było yy, wybranie Polaka papieżem. Ta pierwsza pielgrzymka, która nastąpiła w, wkrótce potem. Byłem w tej grupie osób, które właśnie pojechały do y, Warszawy i Częstochowy. Na Placu Zwycięstwa rozwinęliśmy duży transparent z napisem Wiara, Niepodległość. Na pomysł tego transparentu złożyli się pan Kornel Morawiecki i mój wujek Jurek Petryniak, a sam transparent uszyły ich żony, pani Jadzia Morawiecka i moja ciocia Bronia Petryniak. Ja pomagam panu Kornelowi w, w organizowaniu druku, to znaczy dowożenie papieru, farby, może pożywienia dla drukarzy. Czasami pomagałem drukarzom po prostu w, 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 pojawiałem się w drukarni, żeby na jeden dzień czy na dwa, żeby pomóc, żeby pomóc drukarzom, da, da, dać im odpoczynek, bo oni normalnie drukowali szesnaście godzin na dobę, więc kiedy ja się pojawiałem, oni bar-, byli bardzo szczęśliwi, że będą mogli dostać dodatkowy odpoczynek. No a jak już biuletyn był wydrukowany, no to wtedy z panem Kornelem przy-, przyjeżdżaliśmy i tam rozwoli, rozwoziliśmy ten biuletyn dolnośląski po całym Wrocławiu do wszystkich kolporterów.
Ja sam osobiście zwykle brałem, kolportowałem piętnaście do dwudziestu biuletynów u mnie właśnie w szkole, w technikum energetycznym. Ponieważ tak byłem zajęty z tym biuletynem dolnośląskim, że rzadko chodziłem do szkoły. Kilku nauczycieli się wstawiło za mną i, i, i mogłem dalej kontynuować naukę do końca roku. A wyrzucali uczniów, którzy mieli nawet dwie czy trzy nie, niedostateczne oceny i nawet może sto godzin nieusprawionych, gdzie, gdzie ja miałem około trzystu czy coś takiego. Z panem Kornelem drukowaliśmy ulotki, które, nawią- które nawiązywały do zbrodni katyńskiej i myśmy rozdawali je pod katedrą wrocławską po mszy, która była też poświęcona właśnie ofiarom zbrodni katyńskiej. Była Marta Morawiecka, była jej koleżanka z klasy i był Mateusz. Myśmy też drukowali ulotki nawołujące do bojkotu wyborów w Polsce. Myśmy wydrukowali tysiące tych ulotek. One były rozprowadzane przez wiele osób. Jedną z tych osób byłem ja. Ja chodziłem, miałem takiego kolegę z klasie, w klasie Andrzeja i z nim chodziliśmy po osiedlach i wchodziliśmy na klatki schodowe. On y, smarował klej gdzieś na klatce schodowej, ja przylepiałem ulotkę i tak z bramy do bramy. W osiemdziesiątym roku oczywiście powstaje Solidarność i co się staje? Prawie wszyscy nasi drukarze zaczynają pracować dla Solidarności. My mamy brak drukarzy. Pan Kornel oczywiście znajduje nowe, nowe osoby, które zaczynają drukować i właśnie jednym takim miejscem, gdzie właśnie to się staje, jest właśnie Wilczyn, gdzie myśmy drukowali biuletyn dolnośląski u, u, w domu w Wilczynie u rodziny Winciorków. W pewnym momencie nam się ten e, powielacz zepsuł, ale myśmy wiedzieli, że tego samego dnia pan Kornel przyjedzie. No nie wiem, myśmy próbowali go naprawić, ale to była dla nas czarna magia. Pan Kornel przyjechał, podłubał przy tym powielaczu jakieś piętnaście minut i powielacz znowu zaczął działać, więc to, to była taka nauczka dla mnie, że jak ktoś chce, to może, coś, może dużo <laughs> rzeczy naprawić. Jeszcze bardziej za, zacząłem pomagać panu Kornelowi. Praktycznie byłem, mogę powiedzieć, że byłem jego prawą ręką, jeżeli chodzi o druk Biuletynu Dolnośląskiego, który okazywał się, okazywał się zawsze na czas. Jak z, powstała Solidarność, zgłaszali się ochotnicy do pana Kornela i oni już zaczęli przejmować niektóre, powiedzmy, zadania czy prace, które ja wykonywałem, pomagając panu Kornelowi. Nie czułem już się tak, tak bardzo potrzebny panu Kornelowi. No i z powodu moich problemów zdecydowałem się wyemigrować na kilka lat.
z Polski. A niestety okazało się, że te kilka lat przełożyło się w dziesiątki lat, w dekady. No i w Kanadzie założyłem rodzinę, mam troje dzieci, z żoną mamy pięcioro wnuków. Te cztery lata, które właśnie spędziłem, większość z nich w Pęgowie, w towarzystwie rodziny Morawieckiej, która traktowała mnie jak syna i brata. To są najważniejsze lata mojego życia. Całe, ja mogę powiedzieć, że całe moje życie praktycznie obraca się wkoło tych czterech lat, przed i po. Oczywiście dalej jestem, jestem bardzo bliski rodzinie Morawieckiej, często się spotykamy, yy, kiedy jestem w Polsce. Pani Jadzia też odwiedziła, odwiedzała mnie w Kanadzie, bo ona też, ma też tam rodzinę w Kanadzie, więc była kilka razy w Kanadzie. Często mi się śniła Polska, jak będąc w Kanadzie, ale najczęściej właśnie śnił mi się Pęgów, Mateusz, pan Kornel, rodzina Morawieckich. Z całą pewnością to były najważniejsze lata mojego życia.